Dzisiaj rozpoczynamy lekturę kolejnej księgi Pisma Świętego, to jest Księga Sędziów, która stanowi połączenie czasu od wejścia do ziemi obiecanej, to pod wodzą Jozuego, kiedy już Mojżesz na stepach Moabu umiera i widzi ziemię obiecaną tylko z pewnej odległości, więc Jozue Izraelitów przeprowadza przez Jordan. Pamiętamy o tym cudzie zatrzymania się wód Jordanu, więc wchodzą do Kanaanu i tam zostaje ziemia podzielona na poszczególnych, poszczególne szczepy synów Izraela. I tu rozpoczyna się Księga Sędziów, która prowadzi nas aż do czasu proroka Samuela, no i wyboru pierwszego króla, Saula. Pierwszą rzeczą, którą możemy zauważyć, jest to, że o ile Księga Jozuego nosi tytuł jednej postaci bardzo znaczącej, która przewodziła całym ludem, o tyle Księga Sędziów już jest określeniem dwunastu osób, które Pan Bóg wyznaczył jako tych, którzy mieli, mieli wspomagać Izraela. To już jest coś, co sygnalizuje nam brak pewnej jedności, brak osoby, która by mogła jednoczyć cały lud. I rzeczywiście od momentu wejścia do, do Kanaanu pojawiają się rozmaite problemy związane z tym, że już lud nie stanowi całości. Pojawiają się, no to jest <laughs> niestety naturalne dla nas, pewne troska o, o to, co jest związane ze mną, z moją ziemią, z moim działem, jakieś partykularyzmy. Mniej myśli się o całości, o, o, o ludzie jako całości właśnie. I jeszcze może dopowie, dopowiedzenie, że to określenie sędzia nie ma wiele wspólnego z naszym rozumieniem tego słowa w znaczeniu prawnym, jako kogoś, kto czy prawa ustala, czy egzekwuje. Raczej sędzia to jest ktoś, kto przewodzi Izraelem, bo otrzymał od Pana Boga wezwanie, otrzymał jego moc i bardziej w znaczeniu militarnym niż jurydycznym kieruje ludem, przy czym no, nie całością. Niestety nigdy jako całością, ewentualnie udawało się zjednoczyć kilka klanów, ale potem po śmierci sędziego to znowu się wszystko rozsypywało. Ważne jest to, co mówi nam pierwsze czytanie o pewnym cyklu, pewnym schemacie, który towarzyszy tym czasom, mianowicie Izraelici praktycznie od samego początku, kiedy weszli do Kanaanu, kiedy umiera Jozue, zaczynają służyć Baalom, czyli obcym bogom, odrzucając tym samym swojego Pana, który ich wyprowadził z Egiptu, przeprowadził przez pustynię i podarował im jako wypełnienie obietnicy ziemię obiecaną.
I to służenie nie bierze się znikąd, to czczenie innych bogów nie jest jakimś wypadkiem przy pracy albo, albo czymś zupełnie przypadkowym. Jest to skutek tego, że Izraelici nie wypełnili nakazu Pana Boga, by wypędzić ludy, które w Kanaanie mieszkały. No i siłą rzeczy mm, przejmują ich pewne tradycje, pewne wierzenia, y, formę też kultu. No i y, tym samym zrywają przymierze, które z Panem Bogiem zawarli. Pamiętamy to przymierze odnowione przez Jozuego. Pamiętamy wyraźnie te pytania w ostatnich dniach, to zresztą pojawi się też nam ta, no nie dokładnie ta scena, ale, ale moment przypomnienia sobie przymierza pojawi się nam w niedzielę najbliższą jako pierwsze czytanie, więc Jozue pyta wyraźnie, czy, czy chcecie służyć Panu Bogu? I oni mówią, tak, tak, chcemy służyć. On mówi, nie możecie służyć, bo, bo wy jesteście ludem, który, który idzie za swoją wolą. Czynicie to, co jest zło w oczach Pana. Mówi, nie, nie, my koniecznie chcemy służyć Panu Bogu. Dobrze, no to ten kamień stawiam tutaj jako świadka przeciwko wam, że daliście słowo. I jeśli je złamiecie, to pamiętacie, że przez Jozuego Pan Bóg wypowiedział przekleństwa, które spadną na was, gdybyście faktycznie nie poszli za Panem Bogiem, gdybyście świadomie, dobrowolnie złamali przymierze. Tak się niestety dzieje. Ale wracamy do tego mechanizmu, który opisuje pierwsze czytanie. No, było tak, że Izraelici czynili to, co jest złe w oczach Pana Boga, czyli oddawali cześć innym bogom i przez to Pan Bóg dopuszczał na nich strapienia w postaci ludów, które mieszkały obok nich, które ich uciskały. To, to były rozmaite ludy, ale, ale finał był taki, że jak to zobaczymy choćby w historii Gedeona, że Madianici po prostu zabierali wszystko, co się dało Izraelitom, wpędzając ich w straszliwą biedę. To, to już nie było tylko pogorszenie jakości życia, ale to było wręcz coś, co groziło im śmiercią z, z głodu. No więc oni w tym momencie zaczynają wołać do Pana Boga. Pan Bóg słyszy ich wołanie i posyła im sędziego, który wyzwala ich z ręki tych, którzy ich uciskają. No i zwykle było tak, że przez czas życia sędziego, to był dłuższy lub krótszy okres, Izraelici jako tako Panu Bogu służyli, byli wierni, ale kiedy umiera sędzia, wszystko wraca do początku, czyli znowu zaczynają grzeszyć i służyć Baalom. I o ile ten schemat no, jest słaby, ale no, o tyle, o ile Pan Bóg posyła sędziów, a, a wiemy, że ich posłał dwunastu, więc no, wciąż ich posyła, wciąż jest wierny, więc ze strony Pana Boga wszystko jest jak trzeba, O tyle mechanizm ten działa na wielką niekorzyść Izraelitów, dlatego że za każdym razem praktycznie, kiedy ten cykl się zamyka, czyli od momentu, kiedy zaczynają grzeszyć, do momentu, kiedy znów zaczynają grzeszyć po śmierci sędziego, to nie tylko wraca do starego trybu, ale za każdym razem jest gorzej, za każdym razem oni się, to jest jakby byli w bagnie i za każdym razem, kiedy ktoś ich wyciąga z tego bagna, oni wchodzą z powrotem, ale głębiej. I bardzo wyraźnie jest to pokazane, to będziemy widzieli w tych dniach, że bo, bo tu no, mamy dosłownie tylko tak Księgę Sędziów niestety jakby przeskakujemy w tych, w tych dniach, czytamy tylko fragmenciki bardzo małe, ale spośród wszystkich sędziów mamy jako pierwszego opisanego szczegółowo Gedeona, który właśnie jest wyraźną zmianą w całej księdze, bo o ile, jak mówiliśmy, sama księga nie ma tytułu jednego bohatera, tak jak księga Jozuego poprzednia, o tyle też, i to jest ta zmiana, o tyle drugą zmianą poważną jest właśnie Gedeon, który jest przykładem człowieka potężnej wiary, człowieka, który zaufał Panu Bogu, kogoś, kto dokonał fantastycznych rzeczy. Przez niego Pan Bóg ukazał nam swoją moc, swoją łaskę, jak możemy dopuścić Pana Boga do działania w naszym życiu. Więc Gedeon jest postacią kapitalną. Nawet księga, później list do Hebrajczyków mówi o nim, że to jest człowiek wiary, który właśnie poprzez swoją wiarę zdobywał królestwa. No ale pod koniec życia Gedeon niestety popełnia bardzo poważny grzech, który wciąga Izraela w ogromne tarapaty. Więc to jest moment, kiedy to jest pierwszy sędzia, który jest postacią niejednoznaczną. O ile poprzedni sędziowie, no może z wyjątkiem Baraka, który okazał się słaby, ale tu powstaje Debora, która, yy, która jest ratunkiem, no i jeszcze jedna kobieta, która by, no jest też lekarstwem na słabość, na, na, na strachy, lęki Baraka, ale, ale ogólnie rzecz biorąc, Gedeon jest, jest sędzią, od którego rozpoczyna się, czy on daje sygnał, że nie jest jednoznaczny, jeśli chodzi o swoją moralność. On rzeczywiście poszedł za Panem Bogiem, ratuje Izraela, pokonuje Madianitów, nie chce być królem, no bo Pan jest królem, ale za chwilę popełnia grzech, który prowadzi do, jak mówiliśmy, no, potężnych tarapatów duchowych Izraelitów. To jest grzech, no, bałwochwalstwa. Więc tak, tak nam się jawi Księga Sędziów jako schodzenie coraz niżej w dół, takie oddalanie się coraz bardziej od Pana Boga, mimo że Pan Bóg ratuje, posyłając wciąż kolejnych sędziów. I dochodzimy zatem do momentu, kiedy Coś trzeba zrobić. Coś trzeba zrobić, dlatego że, że y, wszystkie pokolenia Izraelitów, w sensie wszystkie, wszystkie y, klany, wszyscy synowie Izraela, tych dwanaście pokoleń, oni są rozdzieleni. Nie przychodzą sobie zawsze na pomoc, są też poważne walki. Końcówka Księgi Sędziów jest tragiczna, jeśli chodzi o ukazanie grzechu, który pojawia się pomiędzy pokoleniami. Tam się dzieją straszliwe rzeczy, to jest dziewiętnasty rozdział, więc koniecznie coś trzeba zrobić. Nie jest dobrym rozwiązaniem król, dlatego że to potem będziemy widzieli na przykładzie Saula, na przykładzie tego, co tłumaczy Samuel Izraelitom. Więc król nie jest w zamierzeniu Pana Boga rozwiązaniem. Rozwiązaniem jest to, że Pan Bóg jest, jest królem, On panuje, ale jednak coś trzeba zrobić, bo widać, że Izraelici tak głęboko w grzech wchodzą, no że zaraz sami się po prostu wszyscy wymordują. Zaraz będzie jedna wielka masakra. Stąd to jest też fascynujące, że o ile król nie był planem Pana Boga, o tyle ostatecznie daje Dawida, który nie dość, że jest królem fantastycznym, bo oczywiście nie, nie pomijamy jego grzechów, ale też z niego właśnie wyprowadza Pan Bóg Mesjasza. Więc to jest przedziwne, jak coś, co nie jest planem Boga, jednocześnie jest przez niego przekształcone w piękną, bardzo dobrą historię. I myślę, że Księga Sędziów, tak jak będziemy, no tylko w kilku dniach będziemy ją sobie czytali, ale warto przeczytać ją całą, od deski do deski, to jest krótka księga. Więc ona nam sygnalizuje pewną ważną rzecz, że o ile może nam się wydawać, że jesteśmy ludem Pana Boga, że otrzymaliśmy Jego łaskę, Jego dziedzictwo, bo wprowadził już nas do ziemi obiecanej, my jesteśmy w Kościele, mamy sakramenty, mamy Słowo Boże, mamy różne sposoby kultu, formy naszej pobożności, religijności, naszej wiary, o tyle jednak w tym wszystkim może być to, co sygnalizuje Księga Sędziów wyraźnie, że Izraelici czynili to, co jest złe w oczach Pana, a jeszcze jest to chyba dwa razy tam napisane, że robili to, co jest dobre w ich własnych oczach, a, a było to złe w oczach Pana Boga, więc w gruncie rzeczy zrywają tę relację, która pozwoli im widzieć, co jest dobre, a co złe. Oni sobie sami ustalają, co jest dobre, zupełnie tak jak Adam i Ewa w raju. Ustalili to, co mówił wąż, że będziecie mogli sami nazywać dobro i zło. I to też nam się wyraźnie ukazuje w Ewangelii dzisiaj, kiedy przychodzi ten człowiek i mówi do Jezusa, co mam czynić dobrego, aby otrzymać życie wieczne. I Jezus mówi, czemu pytasz mnie o dobro? Dobry jest tylko Bóg. On jest, On jest odniesieniem. Wszystko, co jest dobre w Jego oczach, jest dobre. Co nie jest dobre w Jego oczach, nie jest dobre. Kropka, dziękuję bardzo. I Pan Jezus tłumaczy mu, rób to, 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 to i nie rób tego. I on mówi, no to wszystko robię. Więc wydaje mi się, że jestem doskonały, że już nic więcej mi nie potrzeba. I kiedy Pan Jezus daje mu pewną rzecz, no okej, to zrób to, to się okazuje, że jego pragnienie życia wiecznego tak naprawdę nie jest pragnieniem głębokim. Jest, jest być może troszkę na pokaz. Być może on przyszedł do Jezusa, żeby otrzymać potwierdzenie. Jesteś super, nic nie musisz zmieniać, świetnie, hej. Ale Jezus mówi, nie, nie, no jeśli chcesz być doskonały, to potrzeba jeszcze tego i on odchodzi. Mówi, nie, tego nie zrobię, ponieważ nie mieści się to w mojej głowie, ponieważ nie ma tego na liście moich rzeczy, które już robię. A to, co robię, to wystarczy, żeby być doskonałym. Więc i Księga Sędziów, i dzisiejsza Ewangelia zwraca nam uwagę, że no być może zachłyśnięci troszkę naszą własną pobożnością, tym jak wspaniali, dobrzy jesteśmy, w gruncie rzeczy krok po kroku możemy się od Pana Boga oddalać.